Siemanko, jestem Vertez, ze mną jest?
Śmietanka, Vertez.
Co?
Jesteś rolnikiem.
A ty farmerem. On chce handlować.
Wow.
Sorry, nie mam zdechłego kebaba.
Co on ma zamiast nosa?
On ma kabanosa. Jestem raperem.
Vertez.
Raperem jest.
Będziesz mnie bronił? Bo ja się boję.
Pa. Przed czym? Dlaczego?
No nie wiem. <laughs>
On 20 żarcia. On
Półtora staka. Pomagałem ci, Vertez. Śmietanka. O kurwa.
Pacia do kamery. Co ty mówisz?
30 za truskawę. Muszę fabrykę śmietany naprawić.
Jako że on dosyć długo trwa.
Okup musi zapłacić, okup.
Jaki okup. Widzimy się za jakiś czas.
A ja muszę lecieć.
Na razie i cześć!
Siemanko.
Jo! Siemanko, jestem Vertez, ze mną jest?
Śmietanka. Vertez.
Co?
Jesteś rolnikiem.
A ty farmerem. On chce handlować.
Wow.
Sorry, nie mam zdechłego kebaba.
Co on ma zamiast nosa?
On ma kabanosa. Jestem raperem.
Vertez.
Raperem jest.
Będziesz mnie bronił? Bo ja się boję.
Pa. Przed czym? Dlaczego?
No nie wiem. <laughs>
Siemanko, jestem Vertez, ze mną jest?
Śmietanka. Vertez.
Co?
Jesteś rolnikiem.
A ty farmerem. On chce handlować.
Wow.
Sorry, nie mam zdechłego kebaba.
Co on ma zamiast nosa?
On ma kabanosa. Jestem raperem.
Vertez.
Raperem jest.
Będziesz mnie bronił? Bo ja się boję.
Pa.
Się boję, się boję, się boję, się boję.